Jak podsumujesz ten pierwszy bój z Anglikami?
No, jak po wyniku ciężko, wydaje mi się, że no, nie graliśmy konsekwentnie, zabrakło jakby w naszej grze właśnie tej konsekwencji, tego, z czym wyróżnialiśmy się i na challenge'ach wcześniejszych, i w sparingach, na przykład z Włochami, gdzie graliśmy na, staraliśmy się grać na zero z tyłu i, i zawsze, no, pamiętam, kiedy ostatni raz sześć bramek straciliśmy, także no, na pewno to jest, ma, musimy dużo nad tym pomyśleć i, i jeszcze trochę do poprawy jest.
Czujecie taką sportową złość, bo Anglikom naprawdę dzisiaj niemal wszystko wpadało.
No jasne, no, no, nikt nie lubi, po to gramy, żeby wygrywać, no przecież nikt nie lubi przegrywać. I sportowa złość jest i mam nadzieję, że w jutrzejszym dniu już odwrócimy losy meczu, że będzie pozytywnie w naszą stronę i zrewanżujemy się tym samym Anglikom za dzisiejszą porażkę.
Dziękuję bardzo, czekamy na tę bitwę numer dwa.